Podczas siódmego posiedzenia P Z P R w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku sekretarz generalny Edward Gierek, uznając słabą kondycję polskiej gospodarki, stwierdził, że problemy struktury cen podstawowych produktów żywnościowych wymagają dalszej analizy. Wypowiedź ta była nieformalną zapowiedzią planowanej podwyżki cen żywności, sztucznie utrzymywanych na poziomie z siedemdziesiątego pierwszego roku, a których podwyżka była konieczna ze względów ekonomicznych. Komunistyczny rząd polski chciał przygotować obywateli do zmian, dlatego w środkach masowego przekazu rozpoczęła się masowa kampania propagandowa. Celem kampanii było pokazanie narodowi, że podwyżka cen jest koniecznym krokiem spowodowanym podobnymi trendami na światowych rynkach. Na początku czerwca siedemdziesiątego szóstego roku prasa polska, zarówno krajowa, jak i lokalna, zaczęła drukować wiadomości o rosnącym bezrobociu w Europie Zachodniej i Ameryce Północnej, a także o rosnących cenach żywności w świecie kapitalistycznym. Jak się domyślacie, były to kłamstwa. Czasami informacje prezentowane w polskiej prasie były dość nietypowe, bym powiedział, jak na przykład Trybuna Ludu ogłosiła, że Islandia radzi sobie z kryzysem żywnościowym w taki sposób, że przechodzi na dietę rybną. W końcu w gazetach pojawiły się informacje o podwyżkach. Mięsa zdrożały o sześćdziesiąt dziewięć procent, masła i ser o pięćdziesiąt procent, cukier o sto procent, ryż o sto pięćdziesiąt procent, warzywa o trzydzieści procent. Wybuchły strajki. Spośród wszystkich manifestacji ulicznych zdecydowanie największe miały miejsce w centrum Radomia. W sumie na ulicach protestowało około dwadzieścia tysięcy osób, co doprowadziło do długiej walki z policją. Choć rząd przewidywał demonstracje, nikt nie uważał Radomia za ich centrum. W związku z tym do Radomia wysłano tylko siedemdziesięciu pięciu dodatkowych funkcjonariuszy ZOMO, a większe siły skierowano do Warszawy, Krakowa, Szczecina, Gdańska czy na Górny Śląsk. Kolejnym ważnym ośrodkiem protestów stało się warszawskie przedmieście Ursus z wielką fabryką traktorów. Tutaj wydarzenia nie były tak gorące jak w Radomiu, ale były momentami interesujące, bym powiedział. Najsłynniejszy akt miał miejsce, gdy zdesperowani pracownicy fabryki Ursus zniszczyli główny tor kolejowy, który wstrzymał ruch kolejowy. W Płocku, trzecim centrum demonstracji, wybuchł strajk w jednej z największych polskich firm, mazowieckich zakładach rafineryjnych i petrochemicznych. Obecnie jest to P K N Orlen. Robotnicy zorganizowali demonstrację i około godziny czternastej pojawili się przed wojewódzkim biurem P Z P R w Płocku. Trzy godziny później tłum liczył trzy tysiące osób. Początkowo rząd tłumił wszelkie informacje o zamieszkach, a po kilku dniach zostały one opisane jako nieznaczne działania chuligańskie.
Myślę, że to jest tak.
System totalitarny, to znaczy system centralnego sterowania życiem społecznym całym, całą współpracą społeczną, dawno już okazał swoją całkowitą nieefektywność we wszystkich dziedzinach. Jakby trzymały go dwie dziedziny. Trzymały go dwie sprawy. Jedna to ta, że okazał się być niesłychanie skutecznym środkiem utrzymywania władzy. I co się z tym ściśle wiąże, potrafił względnie skutecznie yy, działać w jednym, jedynym obranym celu, prostym. Yy, to znaczy właśnie gromadzić środki na zbrojenia na przykład. To można by długo mówić, na czym się to opierało, ale jedno muszę powiedzieć, bo wydaje mi się ważne, że mianowicie jednym z najistotniejszych elementów tego była taka swoista chora umowa społeczna. Mianowicie system totalitarny czynił wszystkich wspólnikami zbrodni. Całe społeczeństwo uczestniczy w nim i całe społeczeństwo jest jakby współodpowiedzialne za nie. Wszyscy pracują dla państwa, w państwie, w tym tam molochu totalitarnym. Wszyscy jakoś do tego przykładają rękę.
Pacyfikacja demonstracji była bardzo brutalna, z setkami pobitych robotników, z których kilku później trafiło do szpitala. W Radomiu do więzienia trafiły czterdzieści dwie osoby z wyrokami do dziesięciu lat. Na Ursusie na kary do pięciu lat skazano siedem osób, a w Płocku skazano osiemnaście osób. Zasada stosowana przez policję w Radomiu była prosta. Wszystkie osoby, które miały brudne ręce, traktowano jak demonstrantów i zatrzymywano. Wydarzenia czerwcowe tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku po raz pierwszy połączyły robotników i polską opozycję intelektualną. Intelektualiści, wstrząśnięci losem bezbronnych demonstrantów, postanowili im pomóc, zarówno prawnie, jak i materialnie, gdyż wiele osób zostało zwolnionych i nie miało środków na utrzymanie rodzin. Jan Olszewski wysunął pomysł napisania listów. List czternastu i list pięćdziesiąt dziewięć. Oba podpisał Jacek Kuroń. Te wytykały władzy fakt, że popularnie mówią, że są władzą robotniczą, a tymczasem pałują robotników. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku postanowiono iść o krok dalej i powołano Komitet Obrony Robotników K O R. Była to inteligencka lewicowa organizacja, która miała na celu pomagać aresztowanym robotnikom. Chciano organizować prawników, realizować pisma i tak dalej. Odwalać całą robotę, która przeciętnego Kowalskiego może po prostu przerosnąć. To właśnie w tej organizacji działał Adam Michnik, działał tam Antoni Macierewicz, wtedy jeszcze zapalony gewarysta, wielki fan Ernesto Guevary oraz Jacek Kuroń.
Ten ostatni należał do najaktywniejszych działaczy komitetu. Inspirował wiele akcji, utrzymywał liczne kontakty z działaczami studenckimi i robotniczymi, systematycznie przekazywał informacje o działaniach opozycyjnych i represjach ze strony władzy na Zachód oraz dziennikarzom zagranicznym akredytowanym w Warszawie. Jego mieszkanie i telefon były głównym ośrodkiem wymiany informacji dotyczących działalności. Był obiektem wszechstronnej inwigilacji ze strony funkcjonariuszy S B, wielokrotnie zatrzymywanym na czterdzieści osiem godzin, a w jego mieszkaniu przeprowadzano wiele rewizji. Obiektem ataków stała się również jego rodzina, jego żona, Gajka, brutalnie pobita. Ona sama jest również pewnym symbolem polskiej opozycji lewicowej. Polecam wam bardzo przeczytać o związku Kuronia i Gajki. Jest to piękna historia, wzruszająca i bardzo poruszająca.
Ci ludzie, którzy jeździli do Ursusa, już zaczęto jeździć. Mirek Chojecki już uruchomił akcję na Radom, bo dostał jakiś adres z Ursusa i pojechał do Radomia. Tam również Bogdan Borusewicz z Gdańska miał jakieś swoje kontakty i tam się oni spotkali w Radomiu. Już to w Radomiu, gdzie było o wiele straszniej niż w Ursusie. Terror był przerażający, to było kompletnie okupowane miasto. Normalnie tam bezpośrednio po rozruchach odbywały się rewizje, rewidowano dom po domu, wyłączając tylko mieszkania notabli, które mieli z takich jakichś swoich działaczy. A tak to robili, rewidowano piętro po piętrze, jeżeli ktoś miał jakąś rzecz i nie miał rachunku na to, że kupił, to jego brano i rzeczy brano. Masowe aresztowania, masowe aresztowania. Jak słuchałem tego, co opowiadano o Radomiu po czerwcu siedemdziesiąt sześć, to to dokładnie przypominało mi opowiadania mojego ojca po yy, pogrzebie Kozaka we Lwowie. To było w ten sam sposób robione.